W Białymstoku rozpoczęły się już Dni Kultury Kresowej. One trwają dokładnie od pierwszego marca i będą trwały jeszcze przez kolejne dni. Przygotowano wiele wydarzeń, wiele atrakcji. Ze mną jest Katarzyna Ejsmont, Towarzystwo Przyjaciół Grodna i Wilna, oddział w Białymstoku. Jarmark Kaziukowy mnie interesuje. Skąd Jarmark Kaziukowy w Białymstoku? Bo to wileński jarmark.
Witam serdecznie. Towarzystwo Przyjaciół Grodna i Wilna już po raz dwudziesty trzeci, dwudziesty szósty organizuje Dni Kultury Kresowej. Jarmark Kaziukowy jest od wielu lat, prawie od dwudziestu już obecny w Białymstoku. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest bardzo dużo kresowiaków. My kochamy Kresy. A Towarzystwo Przyjaciół Grodna i Wilna to są ludzie, którzy założyli, znaczy założyli to ludzie, którzy przybyli tutaj z Kresów. Bardzo chcieli, żeby ten jarmark, który jest najsłynniejszy w Wilnie, żeby też przenieść trochę tego Wilna tutaj, no akurat do Białegostoku. Odbywają się też również w Ełku i w chyba Suwałkach, ale nie są tak bardzo znane jak nasz białostocki.
No tutaj w Białymstoku jest ten jarmark znany, ja, ja jestem tam prawie co roku, czasami coś kupuję. Co w tym roku będzie można kupić na tym jarmarku, bo pewnie już macie listę wystawców, więc jak ktoś będzie potrzebował, no na pewno palmę wielkanocną, bo to takie tradycyjne, ale też jakieś pewnie drewniane rękodzieła, inne, tak?
Tak, w tym roku mamy ponad stu czterdziestu wystawców. Będą też wystawcy z palmami z Li-, Litwy. Będzie bardzo dużo rękodzieła. W tym roku zgłosiło się do nas bardzo dużo rękodzielników. Bardzo przepiękne biżuterie, bardzo dużo drewnianych zabawek, obwarzanków, lizaków i różnych innych fajnych rzeczy. Robionych wszystko będzie ręcznie. Oczywiście, e, no jak to przed świętami, e, Wielkiej Nocy, palmy, palmy, stroiki i, i różne, i różne wiele.
A kiedy ten jarmark?
E, piętnastego, szesnastego marca.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś będzie w okolicach Białegostoku, zapraszamy przed plac, na plac przed Teatrem Dramatycznym. Tam właśnie będzie odbywał się jarmark kaziukowy, a jak ktoś nie będzie w Białymstoku, to zapraszamy, żeby specjalnie do Białegostoku przyjechał na jarmark kaziukowy. Ze mną rozmawiała Katarzyna Ejsmont, Towarzystwo Przyjaciół Grodno i Wilna, oddział w Białymstoku. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska.